Serdecznie witamy Państwa na kolejnej konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, obok mnie pan poseł Grzegorz Braun oraz Piotr Heszen, członek Komitetu Politycznego naszej partii. Szanowni Państwo, w pierwszej połowie maja dowiedzieliśmy się, że Komisja Europejska arbitralnie oceniła, że przedstawione przez powiat zgorzelecki oraz Lubelszczyznę harmonogramy odchodzenia od węgla w perspektywie do dwa tysiące trzydziestego roku, a więc mówimy o niespełna dekadzie, są, uwaga, niewystarczająco satysfakcjonujące. Z czym to się wiąże? Jakie są konsekwencje tej arbitralnej oceny? Otóż zostały wstrzymane środki, pieniądze dla tych regionów z tak zwanego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. A prawdę mówiąc, owe regiony, czyli powiat zgorzelecki oraz Lubelszczyzna, zostały obrabowane ze środków, na które już przecież wszyscy jako Polacy zdążyliśmy się złożyć. Należałoby tutaj zaznaczyć i przypomnieć, że trzeba wyjść z tych błędnych założeń, błędnych paradygmatów, fałszywych, które rodzi kłamliwa retoryka, jaki mianowicie fundusz, uwaga, sprawiedliwej transformacji. Mówmy otwarcie, że chodzi o długu niesprawiedliwej recesji, regresu gospodarczego. Nie mówmy o wsparciu, o pomocy, o objęciu wsparciem i pomocą, ale o objęciu szantażem w myśl nie damy wam waszych pieniędzy, jeśli nie zrobicie tak, jak powiemy. I jest to niestety ponury tasiemiec, w którym przestrzegamy od lat przed takim służalczym podejściem, przed tą służalczą uległością wobec urzędników, wobec biurokracji unijnej. I tak przestrzegaliśmy kolejno, przypomnijmy, przed tak zwanym Funduszem Odbudowy, który nazywamy Funduszem Zadłużenia, przed tak zwanym Zielonym Ładem. Mówiliśmy o zagrożeniu płynącym ze strony pakietu tak zwanego Fit for fifty five, a niedawno ostrzegaliśmy przed niebezpieczną deklaracją odchodzenia od produkcji samochodów spalinowych, a cały czas między tymi ostrzeżeniami mówimy o niebezpieczeństwie dekarbonizacji, która de facto równa się deracjonalizacji gospodarczej w Polsce, biorąc pod uwagę potrzeby i specyfikę naszych nie tylko mikro, subregionów, ale w perspektywie całego kraju. I tak ta służalczość doprowadziła nas do tego, że nawet już nie możemy liczyć, jak widzimy, proszę Państwa, na tak zwane ochłapy z kasy, na którą się przecież składamy, mimo że rezygnujemy z gospodarowania po swojemu, z gospodarowania samodzielnego, konstruktywnego, zgodnego z tempem i specyfiką naszych regionów i rezygnujemy, proszę Państwa, z podstawowych gałęzi gospodarczych nie tylko regionów, ale całej Polski, bo przypomnijmy, mówimy o dwóch podstawowych biegunach węglowych w Polsce. Zachód Polski, powiat zgorzelecki. Mówimy tutaj o kopalni Turów, węgiel brunatny, wschód Polski, Lubelszczyzna, Bogdanka, słynna kopalnia węgla kamiennego. I to wszystko próbuje się zniweczyć, proszę Państwa, w myśl, że Unia Europejska wie lepiej, co jest dla Polaków dobre. No, ta polityka służalczości wobec urzędników Unii Europejskiej doprowadziła nas do tego, że staliśmy się nie tylko niewolnikami, ale wręcz żebrakami wobec samej Unii. I szumnie media powtarzają, że choćby w przypadku województwa dolnośląskiego, marszałek owego województwa pan Cezary Przybylski oraz przewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego pan Andrzej Jaroch apelują wspaniałomyślnie do dyrektora zajmującego się funduszami z Komisji Europejskiej, żeby przyznać jednak tym ich regionowi, Dolnemu Śląsku, te fundusze z tak zwanej sprawiedliwej transformacji. No ale nie oszukujmy się, jakie apele, proszę Państwa, jest to zwykłe żebractwo i w takiej pozycji żebraków nasi, a w zasadzie nie nasi włodarze stawiają nas, Polaków, z racji funkcji, jakie pełnią. A my nie godzimy się na to, abyśmy byli żebrakami, aby nasza Matka Polska, mamy dzisiaj piękny dzień, Dzień Matki, jak pięknie i trafnie pisał ksiądz Piotr Skarga w swoich kazaniach sejmowych, nasza Matka Polska zasługuje na to, co najlepsze, na najlepsze miano, nie na miano żebraka, nie na miano mentalnego menela, żeby nie powiedzieć kloacznego kloszarda, bo niestety do takiej roli próbują naszą matkę, ojczyznę sprowadzić rządzący w Polsce. A teraz głos zabierze Piotr Heszen.
Szanowni Państwo, jeszcze do tej nazwy Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. To tak przecież mógłby, taki tytuł mógłby nosić film gangsterski o wyczynach białych rękawiczek. Gdyby go tam odgwiazdkować, to hasło, to pewnie brzmiałoby ono Fundusz Bezczelnego Przekrętu. To z zewnątrz, a spojrzenie od wewnątrz. Może ci nasi tak zwani włodarze już po prostu nie wiążą nadziei z ziemią, na której obecnie przebywają. Może czy nie na to wskazuje na przykład kupno hotelu w neutralnej Szwajcarii za sto dwadzieścia milionów złotych, kupione ostatnio za pośrednictwem Ministerstwa Kultury. Czy nie o tym mogą świadczyć, może świadczyć wyprzedaż nieruchomości przez państwa Morawieckich w momencie, kiedy inflacja gwałtownie rośnie. Przypomnę, że na Taśmach Prawdy w dwa tysiące czternastym roku Mateusz Morawiecki zadał sobie pytanie, co może obniżyć oczekiwania społeczne i bez wahania odpowiedział: wojna. Cytuję, wojna zmienia perspektywę w pięć minut. Więc czy to nie jest tak, że to, z czym mamy obecnie do czynienia w Lubelskim i w Zgorzelcu, to jest rzeczywiście już jakiś bałagan tych, którzy się powoli wyprowadzają, tutaj stosując retorykę wojenną i chcąc nas za wszelką cenę wpędzić w kleszcze wojny? Można mieć takie podejrzenia i o czymkolwiek byśmy dzisiaj nie mówili, to wracamy do jednej kwestii, do złajdaczenia elit, w tym polskojęzycznych, i ogłupienia znacznej części ludu tak zwanego, czy publiczności oficjalnych mediów. Ale kto się ocknie, to drodzy Państwo, także po jakiejś przeciwnej stronie, chociaż ci zwykli, niekwalifikowani, pamiętajcie, że my tu jesteśmy. Jest Konfederacja Korony Polskiej. Pan poseł Grzegorz Braun.
Pan poseł Grzegorz Braun, zapraszam.
Szczęść Boże górnikom i tym od węgla kamiennego, czarnego, i tym od węgla brunatnego, i tym, którzy zajmują się wydobywaniem innych bogactw, których nie brak ciągle, chwała Bogu, w polskiej ziemi. Im szczęść Boże, a na pochybel rządzącym, którzy poddają Polskę dyktatowi zagranicy. Jednocześnie ulegają presji ideologicznych, ideologicznie motywowanych dyrektyw neomarksistowskich, tym razem w zielonym kostiumie, płynącym, płynących do nas z eurokołchozu i, i właśnie już przecież zalicytowali, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku zamierzają zamknąć w Polsce ostatnią kopalnię i tych dyrektyw poprawności politycznej na aktualnym etapie, które każą rezygnować z tego, co jest dostępne w dziedzinie zaopatrzenia w paliwa, po to, żeby następnie pokątnie odkupić te same paliwa albo od Niemców, albo od Słowaków, no ale ale samemu trzeba być w awangardzie sankcji nakładanych na Rosję. Te dwie sprawy się rymują, szanowni państwo, ponieważ jeśli idzie o Zielony Ład, to odnotujmy, że w Niemczech właśnie stanęła sprawa ponownego wykorzystywania bloków węglowych, energetycznych. I to wprowadza nowy, a jakże minister, który szedł do wyborów jeszcze pod zielonym sztandarem, ale teraz Niemcy realiści, rzeczywistość skrzeczy, wiadomo, że Europy nie da się ogrzać i zasilić wyłącznie wiatrakami do mielenia ptaków, więc są kopalnie, nie są zalewane, nie są zasypywane, zakopywane, są bloki węglowe w elektrowniach i mają być reaktywowane, mają być ponownie używane. No i z drugiej strony te same Niemcy, ale na spółkę ze Słowakami, Włochami, Austrią zdaje się jeszcze, już wiadomo, że pootwierały te państwa, te konta rublowe po to, żeby regulować należności za rosyjski gaz czy ropę, a Polska bierze w skórę z jednej i z drugiej strony. Pada ofiarą jednej i drugiej perswazji propagandowej, którą to niestety perswazję prowadzi tutaj własny rząd, realizujący nie interes narodowy, nie dbający o to, ile pieniędzy będą musieli wydać Polacy na to, żeby się ogrzać, żeby rozruszać swoje, swoje interesy, ale dbający o to, żeby być na każdym etapie prymusem, liderem tego neo-euro marksistowskiego bełkotu z jednej strony, a z drugiej strony propagandy wojennej, która wystawia Polskę na rozliczne jeszcze inne ryzyka, o których tutaj teraz nie będziemy mówić. Zwróciliśmy zatem uwagę na szantaż węglowy, czy raczej antywęglowy. My ten szantaż, gdyby to od nas zależało, asertywnie odrzucilibyśmy jednym słowem, jednym ruchem. Niestety rząd aktualny warszawski temu wszystkiemu ulega i ba, bierze na siebie rolę transmitera, adwokata tej złej sprawy z, ze szkodą Polaków. Dziękujemy za uwagę. Pytania, uwagi? Nie widzę, nie słyszę. Do zobaczenia.